Nawrocki jest dobry w te klocki, najwyraźniej, i powiedziałabym, że miałam ochotę nakręcić film instruktażowy Jak okradać starych ludzi by Karol Nawrocki, ale nie będę się z tego śmiała nawet wbrew mojemu czarnemu poczuciu humoru, bo, no bo stoi za tym krzywda ludzka i najbardziej w tej całej historii, którą znacie, przyznaję, że nie podam, ile mieszkań ma Karol Nawrocki, bo różne źródła medialne mówią inaczej i nie jestem w stanie chyba wiarygodnie się tych mieszkań doliczyć, ale nie ma jednego, tak jak każdy zwykły Polak, a tak właśnie powiedział na debacie. I tu, cóż za niespodzianka, naprawdę cała Polska jest zszokowana, skłamał, bo przecież Karol Nawrocki nigdy nie kłamie. A zauważcie, że dla PiSu nie jest problemem, że on skłamał. Dla PiSu jest problemem, że to się wydało. To jest taka, wydaje się, zniuansowana, ale moim zdaniem ważna różnica i warto o tym pamiętać. Najbardziej wstrząsnęły mną słowa opiekunki. Ona udzieliła wywiadu jednemu z portali i opiekunki społecznej, która opiekowała się osiemdziesięcioletnim emerytem, którym miał się opiekować Karol Nawrocki i jego żona, a nie robili tego. Karol Nawrocki mieszkał w Warszawie jako prezes I P N-u, jego żona bywała w Gdańsku, ale także, jak donoszą media, nie pomagała starszemu człowiekowi. Przeczytałam wywiad z opiekunką społeczną, która w imieniu państwa Nawrockich opiekowała się tym człowiekiem i ona powiedziała, cytuję, nigdy nie spotkałam się z tak bezczelnym oszustwem. Kandydat PiSu na prezydenta, który, którego zachowanie jest określane jako bezczelne oszustwo. No, muszę powiedzieć, że nigdy nie wierzyłam, że w to, że Karol Nawrocki jest Samarytaninem, bo oczywiście nie jest, ale czym innym jest nie być Samarytaninem, a czym innym jest wyłudzić od starszej osoby mieszkanie w zamian za opiekę, której, uwaga, nawet się nie świadczy, ponieważ gdyby pan Nawrocki wyłudził od starszego człowieka mieszkanie, ale przynajmniej zrobił to, do czego się zobowiązał, to moglibyśmy powiedzieć, okej, nadal to jest oszustwo, ale ten człowiek miał opiekę. Ten człowiek nie miał opieki. On według opiekunki siedział zmarznięty w zimnym mieszkaniu, w którym nie byłoby prądu, gdyby opiekunka z żalu, ze współczucia sama nie zapłaciła rachunku. I ona też użyła takich słów, że on po prostu miał to wszystko gdzieś. Dzisiaj nie chcę powtarzać tego, co inni komentatorzy powiedzieli na temat Karola Nawrockiego, ale chcę zwrócić uwagę na to, że te cechy charakteru, którymi się wykazał w tej sytuacji, bo dlaczego ta sytuacja jest tak interesująca? Ona jest tak interesująca, ponieważ wskazuje na inne rzeczy, które mogą się wydarzyć i na Rodzaj rządów, jakich możemy się spodziewać, kiedy Nawrocki zostanie prezydentem. Nie da rady raczej, z tego co widzę, tej sprawy zamieść pod dywan. I tutaj muszę przytoczyć anegdotę. Swego czasu, nie wiem, czy pamiętacie sprawę koperty, którą pewnemu księdzu w imieniu Jarosława Kaczyńskiego miał wręczyć pewien biznesmen, kuzyn Jarosława Kaczyńskiego. I pamiętam, że wtedy u nas w dziennikarskim Świadku się rozmawiało o tym, że jeden z tabloidów, jedna z gazet, mm, która chciała bodajże na okładkę, w każdym razie na jeden z głównych tekstów dać tę sprawę u Kaczyńskiego. No i zastanawiali się jak, co zrobić, żeby to chwyciło, co zrobić, żeby to zażarło, żeby ludzie kupili, żeby ludzie kliknęli. No i słuchajcie, robili różne próby, różne fokusy, próbowali różnych tytułów, od mniej poważnych, takich w ogóle do bardzo poważnych, propaństwowych, że tutaj łapówka, że ważna osoba w państwie. Nic się nie klikało. Wiecie, co się kliknęło? Jarosław Kaczyński oszukał kuzyna. Nie pamiętam, jak to dokładnie było sformułowane na okładce, czy oszukał kuzyna, czy kogoś z rodziny. Niemniej taka okładka, jak się okazało, najbardziej trafiła do Polaków, ponieważ Polacy w wartościach, które deklarują, mają na jednym z pierwszych miejsc rodzinę. Jak to jest z deklaratywnością kontra życie, to jest inna historia. Ale na jednym z pierwszych miejsc wartości, które wyznają Polacy, jest rodzina. A Karol Nawrocki uderzył w rodzinę. Drugi największy lęk Polaków to jest to, ponieważ społeczeństwo się starzeje, a dzieci nie przybywa, jak wiecie, grozi nam klęska demograficzna, to są przestępstwa i nadużycia popełniane na osobach starszych. Nie ma chyba Polaka, który by się nie bał, że kiedy będzie starszą, słabą osobą pozbawioną opieki, ktoś go wykorzysta, ktoś go pozbawi mieszkania. Nie ma nic gorszego niż wizja samotnej, biednej starości, w której nie mamy własnego mieszkania i ktoś się nad nami znęca. I ktoś nas wykorzystuje, także finansowo. I to właśnie spotkało tego człowieka, od którego Karol Nawrocki miał kupić mieszkanie, tak jak mówił on i niektórzy ludzie z PiSu, którzy go bronili. No ale potem okazało się, że wbrew treści aktu notarialnego, i tutaj widzę po tweetach, że mecenas Roman Giertych się tym zajmie, nie wątpię, że skutecznie, Karol Nawrocki nawet nie zapłacił temu staruszkowi za to mieszkanie. On po prostu zrobił coś w rodzaju barteru, mieszkanie za opiekę i tego nawet nie dotrzymał. Problem jest y, oczywiście nie tylko z kandydatem, ale całym y, systemem społecznym, który pokazuje, jak starsze osoby są łatwym celem dla typów pozbawionych sumienia. No ale tu na białym koniu wjeżdżają osoby prezydenckie, bo chociaż wiemy, że świat jest pełen typów pozbawionych sumienia, no to pytanie, czy chcemy, żeby typ pozbawiony sumienia został prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Bardzo tu jestem ciekawa elektoratu PiSu, czy elektorat PiSu to łyknie? Czy łykną to jak pelikany, używając języka młodzieżowego? Ale muszę Wam powiedzieć, że wchodzenie na te ultraprawicowe fora, co jak wiecie jest moim, jednym z moich ulubionych zajęć, bo muszę w końcu wiedzieć, z czym się nie zgadzam i czerpać skądś wiedzę, nie przynosi niestety pozytywnych wniosków, ponieważ tam w historię mieszkania Nawrockiego się po prostu nie wierzy. Bardzo dużo czytam komentarzy na różnych takich forach, że to zostało ukartowane, że to jest kłamstwo, kłamstwo T V N u oczywiście i innych mediów, że to zdrajcy Polski, że najważniejszy jest Tusk i jego system autorytarny. Mówiłam Wam o mechanizmie projekcji, że PiS skutecznie próbuje przypisywać innym politykom coś, co sam zrobił, odwracając sprytnie narrację, bo już nie mówi się o przewinach, przestępstwach i autorytaryzmie, dyktaturze, łamaniu prawa przez PiS. Liczą, że zacznie się mówić w ten sposób o rządzie koalicji piętnastego października. Okej. Jakie cechy charakteru Karola Nawrockiego, kandydata PiS na prezydenta, uwidoczniły się w tej sytuacji? Zadałam sobie pytanie, czego możemy się spodziewać, jakiego prezydenta możemy się spodziewać, jeśli Nawrocki wygrałby, na co na szczęście sondaże nie wskazują, no ale sami wiecie, że sondaże potrafią się mylić, dlatego nie można tutaj być pewnym niczego do końca, ale jakiego byśmy mieli prezydenta, gdyby Nawrocki jednak wygrał wybory? Bo oczywiście na marginesie Nawrocki nie zamierza się wycofywać. Rozbawił mnie portal Onet, który lubi dawać takie tytuły typu jest oświadczenie Nawrockiego, czy nawet kandydata na prezydenta. To ma oczywiście służyć większej klikalności, ale mnie to strasznie irytuje, bo ja wolałabym już w nagłówku Nawrocki nie wycofa się z prezydentury. No ale oczywiście w ten sposób część jelonków by nie kliknęła, więc no trzeba, trzeba napisać, że jest oświadczenie kandydata na prezydenta. Ale ma te, te, te nagłówki mają też swoją dobrą stronę, bo zawsze jak widzę taki nagłówek, to myślę, okej, a teraz mój y, prywatny bukmacher się włącza i obstawiam, czy Nawrocki się wycofa, czy nie. Obstawiłam, że się nie wycofa, no i oczywiście się nie wycofał. Okej. Chłód emocjonalny i brak empatii. To jest ta pierwsza cecha charakteru, która jest widoczna na, w Karolu Nawrockim. Oczywiście można by powiedzieć, to jest polityk, czego się spodziewasz i tak dalej, ale ja myślę, że dbałość o własne interesy i wybujałe ego, a także pewien rodzaj instynktu zabójcy i pewien rodzaj bezwzględności, który poniekąd musi mieć każdy polityk, żeby być politykiem, to jest jednak jeszcze trochę co innego, o poziom niżej braku empatii. U Nawrockiego jest widoczne Taki totalny chłód emocjonalny, na granicy socjopatii. Nie chcę oczywiście go diagnozować, mówię w potocznym rozumieniu tego słowa, ale nieopłacanie rachunków, co wiadomo, że zimą wiąże się nawet z ryzykiem zamarznięcia, czyli śmierci tego człowieka. I nic. No muszę przyznać, że chyba nawet niewielu polityków, których znam, nawet najbardziej bezwzględnych, zdobyłoby się na zaryzykowanie, że ktoś po prostu umrze. Spodziewam się, że ta widoczna jak na dłoni skłonność do instrumentalnego posługiwania się ludźmi, traktowania kompletnie przedmiotowego ludzi, traktowanie ludzi jako środek do celu, oczywiście przełożyłaby się na pełnienie funkcji prezydenta. Spodziewałabym się dużej niewrażliwości społecznej, tu mówię do elektoratu PiSu, jeśli mnie ktoś ogląda, no ze szczególnym na pewno uwzględnieniem seniorów, a także innych słabszych grup, niepełnosprawnych, wykluczonych. Myślę, że każdy, kto ma jakąkolwiek sprawę do załatwienia z państwem polskim, w zakresie jakichkolwiek zasiłków, rent, jakiejś empatii, kto chciałby liczyć, że państwo polskie mu w czymś pomoże, nie powinien głosować na Nawrockiego, bo nie spodziewam się tutaj niczego. Oczywiście skłonność do manipulacji faktami, skłonność do kłamstwa, rzekłabym już patologicznego, bo zaczyna Karol Nawrocki gonić Mateusza Morawieckiego w tych swoich kłamstwach, oczywiście pokazuje, że gdyby został prezydentem, możemy spodziewać się kłamstw. Możemy się spodziewać fałszywych narracji, P R-owych gier, dezinformacji, ale jest taki rodzaj kłamstwa, który dla mnie osobiście jest najgorszy. Nawet jak człowiek kłamie, wiemy, że potrafi skłamać, to dla mnie osobiście, są różne też rodzaje kłamców, najgorsze jest takie kłamstwo w żywe oczy. To jest taki rodzaj kłamstwa, kiedy człowiek patrzy wam w oczy i kłamie. I mało tego, to jest jeszcze o poziom wyżej. Wie, że za chwilę, za pięć minut zdemaskujecie jego kłamstwo, a on i tak patrzy wam w oczy i kłamie. Przyznam, że tacy ludzie trochę mnie zawsze przerażali, podobnie jak pustka w oczach Nawrockiego. Na to też zwróciłam uwagę. Oczywiście nie wysuwam argumentów ad wyglądum, ale facet ma faktycznie w oczach totalną pustkę, która trochę mnie przeraża. Ale może, jak mówi mój tata, co z wielkiej stodoły jak pusta i może ta pustka nie jest przejawem niczego strasznego, tylko tego, że w tej dużej, pustej głowie hula wiatr. No, na pewno takie cechy są widoczne Nawrockiego w tej sytuacji, jak brak lojalności i brak wdzięczności. I jeżeli wam się wydaje, że to jak ten facet potraktował kogoś, od kogo wyłudził, na co wszystko na razie wskazuje mieszkanie, różni się od tego, jak was będzie traktował, No to mogę się tylko roześmiać, ponieważ jeżeli ktoś nie czuje żadnych moralnych zobowiązań, nie czuje wdzięczności, nie czuje więzi z kimś, kto dał mu tak potężny prezent jak mieszkanie, no to mogę się spodziewać po prezydencie takim szybkiego porzucania swoich obietnic, łamania obietnic, porzucania sojuszników, braku jakiejkolwiek trwałości w relacjach tak wobec własnych obywateli, obywateli swojego kraju, Polaków, jak w relacjach międzynarodowych. Oczywiście skłonność do czerpania korzyści z relacji jest także widoczna jak na dłoni, więc jeżeli nie chcecie być mięsem armatnim PiSu i Nawrockiego, to moim zdaniem nie wybierajcie go na prezydenta. No, to jaka niedbałość, bo ja już zostawiam kłamstwo, zostawiam oszustwo, zostawiam te wszystkie rzeczy, o których powiedziałam, ale taka prosta niedbałość, sam fakt, że to wyszło na jaw i to, jak się Nawrocki teraz niezręcznie tłumaczy, a raczej nie potrafi wytłumaczyć, jak jest praktycznie bezradny w obliczu tego medialnego i obywatelskiego kryzysu, który się wytworzył, wszyscy o tym mówią, wszyscy o tym piszą, pokazuje, że gość też nie jest inteligentny, ani on, ani jego sztab. Pokazuje, że jest niechlujny, że brak mu strategii wizerunkowej. Czy sądzicie, że jako prezydent nie będzie się kompromitował jeszcze bardziej niż Andrzej Duda, choć niedawno wydawało się to niemożliwe w relacjach międzynarodowych? Czy sądzicie, że ktoś tak niechlujny w komunikacji, tak niedbały nawet w ukrywaniu swoich okropnych występków, tak niemądry, że nawet nie potrafi tego ukryć, sam się wsypał, mówiąc, że ma tylko jedno mieszkanie, co dziennikarze Onetu, z tego co pamiętam, nomen omen, omen tego samego natychmiast sprawdzili. Czy sądzicie, że ktoś taki nie będzie niechlujny jako prezydent, że będzie dbał o szczegóły, że będzie inteligentny, mądry i sprytny w relacjach międzynarodowych? Czy sądzicie, że nie będzie nieprzemyślanych, żeby nie rzec głupich wypowiedzi, że nie będzie lapsusów, wpadek wizerunkowych, bardzo delikatnie mówiąc, nawet gorszych niż Andrzeja Dudy? Jeżeli chcecie mieć na stanowisku prezydenta kogoś, kto ma w nosie los najsłabszych, jest kompletnie niewiarygodnym kłamczuchem, który kłamie patrząc prosto w oczy, a złapany na gorącym uczynku wymyśla jak po prostu ostatni narcyz jakieś dziwne historie, który jest oportunistyczny, kompletnie nielojalny, niedbały, niechlujny i, i niemądry. Jezu, ten facet nawet ze Stanów Zjednoczonych wrzucał jakieś zdjęcia biegania. Te wszystkie memy, które krążą po sieci, jak Nawrocki robi pompki, naprawdę nie mam nic do ludzi robiących pompki, chodzących na siłki. Samej zdarza mi się biegać, nordic walking uprawiać i tak dalej, ale trzeba odróżnić, które kompetencje są potrzebne w jakiej sytuacji. Bieganie jest Ci potrzebne w ramach ocieplania wizerunku, przede wszystkim w ramach dbania o zdrowie, a publicznie w ramach ocieplania wizerunku, ale jako prezydentowi potrzebne Ci są człowieku mózg i powiedziałabym Czyli charakter. Albo, bo niekoniecznie męska część ciała musi oznaczać mocny charakter. Notabene bardzo Wam polecam na Sky Showtime film Oferta, serial Oferta, dziesięć odcinków. To jest serial o tym, jak powstawał jeden z moich ulubionych filmów, Ojciec Chrzestny, który zamierzam zresztą za chwilę sobie obejrzeć. Nie za chwilę w sensie dziś, ale za niedługo. No i tam pada właśnie taka kwestia, jak do głównego producenta tego filmu szef wytwórni Paramount Pictures mówi: ty masz i mózg. Wielu ludzi ma i wielu ludzi ma mózg, ale połączenie tych obu rzeczy razem jest niespotykane i bardzo mocarne. Otóż Nawrocki nie ma ani jednego, ani drugiego, o połączeniu nie wspominając, moim zdaniem. Krążą różne filmy po sieci wyśmiewające się z Nawrockiego, który jest nazywany decyzją Jarosława Kaczyńskiego, i te memy dotyczą tego, jak bardzo posypała się decyzja Jarosława Kaczyńskiego. No to jest akurat prawda, że ja sądzę, że Jarosław Kaczyński wybra-, wybrał Nawrockiego, bo pamiętacie, jaka to była kompletnie zaskakująca nominacja. To był nikt wizerunkowo. Ludzie nie wiedzieli, kim on jest. Tylko jakieś wąskie grono historyków interesujących się skompromitowanym I P N-em wiedziało, kto to w ogóle jest. I oczywiście Nawrocki został wybrany, bo miał mieć czystą kartę, miał być świeży. Bardzo wygodne było to, że był prezesem I P N-u, bo liczono na granie kartą patriotyczną. Trochę się przeliczono, szczerze mówiąc, bo facet jest zbyt niemądry, żeby sklecić dwa słowa na tematy historyczno-polityczne, co zaskakuje u człowieka na tym stanowisku. Wydaje się bardzo, ma kontakty z półświatkiem w ogóle, co bardzo szybko wyszło. Nie wiem, czy Kaczyński o, tych wiedzie-, o tym wiedział, ale na pewno znając Kaczyńskiego i historię jego nominatów różnych, to on uwielbia ludzi, którzy będą lojalni, bo są bez niego nikim i niczym. I bez własnego zaplecza kandydaci tacy jak Nawrocki są kompletnie niezdolni do jakichkolwiek samodzielnych ruchów. Dostał natomiast człowieka, owszem, niezdolnego do samodzielnych ruchów, ale za to zdolnego do idiotycznych ruchów, które w szybkim tempie spowodują spadek poparcia Prawa i Sprawiedliwości. Wróć, już spowodowały, bo wyszedł ostatnio sondaż, że PiSowi bardzo spadło poparcie i śmiem twierdzić, że to decyzja prezesa Kaczyńskiego, czyli Nawrocki na kandydata PiSu na prezydenta, to spowodowała. No niestety nie ubrało się też ubrać Nawrockiego w patriotyczną, narodową narrację. Znowu, no niestety nie ma kwalifikacji intelektualnych. No nie jest to wulkan intelektu i tytan niesamowitej myśli. Ani oryginalnej, ani nawet na przeciętnym poziomie. Myślę, że Nawrocki intelektualnie jest poniżej przeciętnego poziomu. Widać, że Nawrocki nie poradzi sobie też z trudnymi tematami, a w PiSie i będąc sojusznikiem PiSu non-stop trzeba zarządzać kryzysami, to już mówię zupełnie na poważnie. PiS ciągle robi i znowu będzie robił, jeśli, dziękuję Ci koalicjo piętnastego października, przez to, że nie został zdelegalizowany, znowu wygra wybory, to możemy się moim zdaniem spodziewać przestępstwa na przestępstwie, przestępstwem poganiającego, nadużycia na nadużyciu, skandalu i oszustwa na skandalu i oszustwie. No i tutaj też trzeba wiedzieć, jak się z takimi rzeczami P R-owo obchodzić. Nawrocki tego nie wie. Być może Kaczyński sądził, że Nawrocki afery dotyczące go się nie przebiją. Być może Kaczyński miał jeszcze to przyzwyczajenie z czasów, kiedy mieli T V P Kurskiego, kiedy mieli wszystkie media, albo przez pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości wpływ na wiele mediów. No, myślę, że szanse Nawrockiego bardzo dramatycznie i drastycznie spadły. Pominąwszy to wszystko, mamy tu też historię po prostu zwykłego człowieka, pana Jerzego, która chciałabym, żeby w tym wszystkim nie umknęła. Nie widzę też potępienia, bo ciągle scrolluję media w poszukiwaniu na przykład jakichś słów ojca Rydzyka, albo któregoś z biskupów, albo Jarosława Kaczyńskiego. Jakichś takich wielkich słów potępienia. Słuchajcie, nie widzę tego. Jeśli chcecie mieć prezydenta o cechach charakteru, które wymieniłam, z całą pewnością głosujcie na Nawrockiego. Jeśli nie, głosujcie na Trzaskowskiego. Bo naprawdę czytam teraz bardzo pilnie, w ogóle załatwmy to w pierwszej turze, to jest moje hasło. Załatwmy Nawrockiego w pierwszej turze i załatwmy tę sprawę w pierwszej turze, bo naprawdę grozi nam niebezpieczeństwo. I to nie jest ważne, czy ktoś lubi Nawrockiego, czy nie lubi Trzaskowskiego, czy nie lubi Trzaskowskiego, co sobie myśli, ale nie ma innego kandydata dającego gwarancję, prawdopodobieństwo rządów prawa i wygranej. W wojnach przyjmuje się tę strategię, która najbardziej działa. Słyszeliście to powiedzenie, że w miłości i na wojnie wszystkie chwyty są dozwolone? Zgadzam się z tym. Tak, wiem, że dla wielu Was to będzie kontrowersyjne. W miłości wszystkie chwyty są dozwolone. Ja wiem, nie powinny. Głowa mówi, że nie powinny, ale serce nie sługa i jak się człowiek zakocha, sami wiecie, nie ma zmiłuj. Na wojnie też, a to jest wojna. Jeśli nie zaczęliście jeszcze myśleć o tych wyborach jako wojnie, jako niewypowiedzianej wojnie, cytując klasyków wojskowości, to zacznijcie tak myśleć, bo ta niewypowiedziana wojna, a właściwie wypowiedziana już trochę i bardzo agresywnie, wojna PiSu z państwem polskim, z polskim narodem i z polskim społeczeństwem trwa. Tylko czekają, żeby wziąć was pod but i nas wszystkich. Szkoda tylko dla nich, a bardzo dobrze dla nas, że wybrali tak słabego człowieka. Patrzymy na rozwój sytuacji. Przestrzegam przed jakimś hura optymizmem, bo tutaj lubią być twisty w polskiej polityce i no, mogą coś media pisowskie wysmażyć albo symetryści, pomagierzy PiSu. Ktoś mi zwrócił uwagę, że słowo symetryści jest za słabe i zgadzam się. Dlaczego trzeba być czujnym, ale myślcie o tych cechach charakteru. Zastanówcie się, czy chcielibyście mieć prywatnie obok siebie człowieka z takimi cechami charakteru. Moim zdaniem nie, dlatego Nawrockiego też nie powinniście chcieć na stanowisku głowy państwa. To będzie piekło. I ta historia tylko mi to unaocznia. Mam nadzieję, że będzie jakaś zrzutka na panaJerzego, że będzie pomoc i że ten człowiek spędzi ostatnie lata swojego życia w godny sposób, ale nie dzięki Nawrockiemu tak się stanie. I zobaczcie notabene kompletny brak skruchy. Zobaczcie, jak tego faceta los tego starszego, schorowanego człowieka w ogóle nie obchodzi. On się tylko martwi o siebie i o to, czy nie ucierpi, a ucierpi w wyborach prezydenckich. Dziękuję że wam, wam, że jesteście ze mną tu na YouTubie i na Patronite i przypominam, że każdy, kto jest moim patronem, może słuchać mojego podcastu w Patronite Audio i Spotify. Podcast się nazywa Co to dla nas znaczy i w odcinku, który wrzucę jutro, będę mówiła tak trochę paradoksalnie, bo wszędzie jest taki szum i mi samej zdarza się prowadzić zajęcia z komunikacji. I teraz wszyscy dookoła mówią, że trzeba być głośnym, trzeba być zauważonym. W bardzo wielu momentach i sytuacjach jest to prawda, ale przewrotnie zrobię odcinek o komunikacji niewerbalnej. O coś, co roboczo nazwałam sobie cichym tak i cichym nie. O, o tym, jaką siłę ma komunikacja bez słów i jakie są tipy, sposoby, żeby dać pewne rzeczy do zrozumienia. A dlaczego tego nie robić werbalnie? No właśnie, nie będę teraz mówić. Obejrzyjcie, wysłuchajcie, wysłuchajcie odcinka, bo to jest do słuchania, nie do oglądania. Ale dziękuję, że jesteście. Przypominam, że jak subskrybujecie, to treści niosą się dalej. Czytam z ciekawością Wasze komentarze. Bardzo się cieszę, że jesteście w grupie moich patronów też na Facebooku. Lubię to nasze statko, wiecie o tym. Sytuacja jest rozwojowa. Do zobaczenia za dni kilka.